Moja starsza siostra Ewa praktycznie wychowała naszą trójkę, ponieważ naszej mamy nigdy nie było w pobliżu. Robiła nam kanapki do szkoły, podpisywała zgody na wycieczki, a nawet kupowała mojemu bratu, Michałowi, autowstrzykiwacze z adrenaliną za pieniądze, które zarobiła, pracując w kawiarni. W zeszłą sobotę opiekowałem się Michałem, kiedy to się stało. Byliśmy w Parku Saskim, gdy jakieś dziecko poczęstowało go batonikiem musli. Michaś zjadł sześć kęsów, kiedy jego twarz zaczęła puchnąć. Gdzie masz adrenalinę? Zapytałem, już przeszukując jego plecak. Jego oczy rozszerzyły się z paniki. Ewa ma. Mówiła, że przyniesie. Poczułem, jak ściska mnie w żołądku. Ewa miała się z nami spotkać w południe. Była dwunasta siedemnaście. Zadzwoniłem do niej natychmiast. W tle słyszałem gwar restauracji i śmiech. To musi być coś ważnego. Michał ma reakcję alergiczną. Gdzie jesteś z jego lekiem? Zapytałem. Jestem na randce. Pierwszy raz od trzech lat. Adam, on zjadł orzeszki ziemne. Jego gardło puchnie. Żartujesz sobie teraz ze mnie? Miałaś tu być z jego lekiem. Mam dwadzieścia dwa lata i mam prawo do życia. Pierwszy raz Piotrkowi udało się zarezerwować stolik w tym miejscu. On potrzebuje adrenaliny teraz, odparła. Wychowuję wasze dzieci, od kiedy skończyłam szesnaście lat. szesnaście. To dosłownie jedyne popołudnie, które mam dla siebie od miesięcy. Ewa, proszę, błagałem. Nie, wiesz co? Mam tego dość. Za każdym razem, gdy próbuję być szczęśliwa, coś się dzieje. Za każdym razem. O dwunastej dwadzieścia trzy Michaś upadł. Jego usta były sine. Zobacz, tutaj finał.